Cześć! W tym filmie zaczynamy serię, w której będziemy analizować wnioski wyciągane przez Centralną Komisję Egzaminacyjną oraz na bazie tych wniosków zastanowimy się, co zrobić, żeby nie popełniać najczęstszych błędów, które popełniają maturzyści na maturze z fizyki. Więc jeżeli chcesz się dowiedzieć, jakie błędy są popełniane, jakie wnioski z tego wynikają oraz co robić, żeby tych błędów nie popełniać, to ta seria jest właśnie dla Ciebie. Co to są sprawozdania C K E? O tym mówiłem na jednym z poprzednich filmów, więc link będzie w opisie. Jeżeli jeszcze tego filmiku nie oglądałeś, to yy, kliknij w ten link, żeby dowiedzieć się, czym są sprawozdania i w jaki sposób można z nich korzystać, aby jeszcze mądrzej i sprawniej do matury z fizyki się przygotować, a mało kto z mojego doświadczenia korzysta z tych sprawozdań, one naprawdę mogą być przydatne. W takim razie lecimy z tematem. Przypomnę, że oczywiście ja będę omawiał wnioski ze sprawozdań. Tu akurat mam sprawozdanie za rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy, natomiast ta seria będzie w sobie zawierać wnioski z, z, ze sprawozdań z różnych lat, bo tak jak wspominałem na jednym z poprzednich filmików, to sprawozdanie przez C K E stworzone co roku i w tym sprawozdaniu właśnie na samym końcu są najważniejsze dla nas teraz rzeczy, bo na samym końcu tego sprawozdania jest takie coś jak wnioski i rekomendacje. I na bazie tych wniosków i rekomendacji ja będę wybrane punkty omawiał oraz dawał moje propozycje, w jaki sposób do tego podejść, żeby właśnie sobie z tymi błędami poradzić i tym bardziej tą maturę w odpowiedni, jeszcze lepszy sposób zdać. W takim razie pierwszą rzeczą, którą chcę omówić w dzisiejszym filmie, będą błędy rachunkowe, o których jest mowa. Przeczytajmy sobie, co mówią, jaki jest wniosek Centralnej Komisji Egzaminacyjnej akurat z dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, ale akurat ten punkt się tak naprawdę powtarza co roku. Więc błędy rachunkowe popełniane przez zdających na każdym etapie rozwiązywania zadań otwartych stanowią poważną przeszkodę w uzyskaniu poprawnego wyniku. Błędy popełniane w początkowej fazie rozwiązania zadania nierzadko w sposób istotny utrudniają lub wręcz uniemożliwiają dokończenie rozwiązania albo prowadzą do otrzymania wyników niespełniających warunków zadania. No i tam widać na przykładzie, to w tej chwili nie jest ważne. Co z tego możemy wyciągnąć? Co robić, żeby właśnie tych błędów nie popełniać? No tutaj jest kilka czynników. Pierwszym <laughs> czynnikiem jest to, że żeby w ogóle mieć sprawny sposób liczenia, no to trzeba być dobrym z matematyki, trzeba mieć biegle opanowaną matematykę, no bo fizyka opiera się o podstawy matematyki, o, o, o elementarne przekształcenie z matematyki, więc musisz to umieć.
Musisz umieć przekształcenie matematyczne sprawnie, żeby móc to liczyć. Druga rzecz bardzo istotna, bardzo wielu moich kursantów czasem na początku naszych działań ma takie podejście, a co ja będę liczył do końca, już wiem jak zrobić w głowie, czy coś, coś tam sobie popiszę, cokolwiek, to co ja będę liczył do końca. No niestety <laughs> tak to nie funkcjonuje. Jeżeli chcesz mieć pewność, że na maturze na sto procent się nie pomylisz, że na sto procent zrobisz to dobrze, to rzeczą niezbędną jest to, abyś liczył do końca, rozwiązywał, przekształcał wszystkie rzeczy w zadaniu i wyliczał ostateczny wynik, bo tylko wtedy w taki sposób możesz to przećwiczyć i mieć tą sprawność w liczeniu, żeby właśnie ograniczyć te błędy rachunkowe, bo one mogą w konsekwencji prowadzić do tego, że zamiast na przykład pięciu punktów za zadanie będziesz miał, no nie że zero, ale na przykład dwa, trzy, trzy punkty, ponieważ no, nie umożliwią ci zrobienie dalszej części zadania. Więc pamiętaj, ćwicz ciągle rachunkowość, bo tylko w taki sposób możesz to zrobić i nie pomijaj tego, tych elementów w ramach robienia zadań maturalnych od samego początku, jak się przygotujesz do matury. Drugim wnioskiem, który chcę przedstawić, jest następująca rzecz. Nieprawidłowe rozwiązania pojawiające się w wielu pracach wynikały często z niestosowania się do poleceń. Na przykład w poleceniu do zadania jeden jeden było napisane: wynik liczbowy podaj zaokrąglony do dwóch cyfr znaczących, no i niektórzy na przykład zaokrągali to w taki sposób zero przecinek sześćset trzydzieści dwa lub zero przecinek sześć. No i jaki z tego wniosek można wysnuć? No, że jeżeli jest napisane, że masz zaokrąglić do dwóch cyfr znaczących, no to musi być zero przecinek na przykład sześćdziesiąt dwa. Nie może być sześćset dwadzieścia trzy, musi być zero przecinek sześćdziesiąt dwa. Więc czytaj treść ze zrozumieniem, bo jeżeli tak nie zrobisz i nie napiszesz zero przecinek sześćdziesiąt dwa, a zamiast tego zero przecinek sześć na przykład, no to to spowoduje, że będziesz miał jeden punkt mniej. No szkoda tych punktów. Tak, na, tak naprawdę za taką małą pierdołę stracić, więc pamiętaj, czytaj ze zrozumieniem, jeżeli jest zaokrąglij do dwóch cyfr znaczących, to zaokrąglij to do tych dwóch cyfr znaczących. No i to wszystko w tym filmie. Będziemy ten cykl kontynuować, więc zachęcam do subskrypcji, żeby być na bieżąco z materiałami, które mówią o tym, jak przygotować się do matury z fizyki. Cześć!